Dziś będę rysował najnowsze brainroty, aż się pojawią w grze. I będę rysował je dotąd, aż nie narysuję Miaula, który też się tam pojawi. Więc musimy zacząć od czegoś prostszego na początek. Narysujmy sobie. Chyba już się domyślacie, co to będzie, bo to jest bardzo duża głowa. No wiadomo, że trzeba będzie ją zamalować. Jak ktoś jeszcze nie wie, to podpowiem wam, że to jest ktoś z tych nowych brainrotów. Tutaj ma ręce, tu ma nogi. Więc kto z was się już domyśla? O nie, za jasne. Takie ma nogi ciemniejsze. Kto z was się domyśla, może kliknąć już łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Oj, tą rękę będę musiał mu przedłużyć, bo tutaj ma normalną. Teraz tak, zrobimy mu oczy. Tu ma oko. Nie! Normalne białe oczy. Chociaż może troszkę większe. Ten gostek oczywiście jest uśmiechnięty i ma takie brwi. Tu jeszcze trzeba mu dodać kolejne. Po prostu dokończyć oczka. No i właśnie, trzeba poprawić mu tą rękę, bo on ma tą rękę troszkę dłuższą. A to dlatego, że tu ma dłoń, ma palce i on tutaj sobie trzyma kubeczek. On sobie tutaj pije z tego kubka. Dobra, uwaga, zapiszmy to i sprawdźmy, czy się udało.
Kerupuk pagi-pagi.
Jest! Krupuk Pagi Pagi! Dobra, idziemy z nim do bazy. O, o. No nie, no zapomniałem, że nie mam pieniędzy! I moja baza tu jest taka mała, ale wiem, ja mam plan. Zrobię sobie szybko screena. I jak tutaj mam swojego screena z gry, to ja po prostu tu wezmę to i musimy zrobić taki sam napis. Albo po prostu zamiast tego k, co tutaj jest, i skoro tu jest dziesięć, to ja wiem, co jeszcze mogę zrobić. Wezmę kolejną dziesiątkę, damy sobie ją tutaj, tutaj i zamiast k, to damy sobie literkę T. Jeszcze obrys oczywiście musi mieć i tysiąc trylionów. To mi się pewnie kwadrylion zrobi. Dobra, uwaga, możemy to teraz zapisać. I jest, mamy jeden Q A. Dobrze. No i co teraz? Teraz jak ja tutaj podejdę i z powrotem zapiszemy sobie naszego krupuk Pagi Pagi, no to teraz już na pewno będzie mnie na niego stać.
Kerupuk pagi-pagi.
Jest! Dobra, gościu, wiesz, że idziesz do mnie, idziesz do mnie.
Kerupuk pagi-pagi.
<gasps> A mam jeszcze inny plan. Nie wiem, czy pamiętacie, co kiedyś zrobiłem, ale wystarczy, że tą tęczę damy sobie tutaj i nałożymy po prostu na naszego krupuka. O, i tak może być. To szybko to teraz zapiszmy i sprawdźmy, czy się uda, czy nam teraz wyleci Rainbow.
Kerupuk pagi-pagi.
Tak! Rainbow Krupuk Pagi Pagi, no jaki piękny. dwa przecinek dziewięć miliona na sekundę.
Kerupuk pagi-pagi.
Też go sobie wezmę, dzięki czemu w dzisiejszej bazie będziemy mogli zobaczyć, co mi się udało narysować. Bo Rainbow zarabia dziesięć razy więcej. Jest tak naprawdę lepszy niż Yin Yang. Dobra, potrzebujemy lepszych, bo ja chcę dzisiaj też zrobić Miaula, ale musimy po kolei wszystko zrobić, spokojnie. Więc teraz lecimy z nowym gostkiem. On tutaj od przodu wygląda trochę dziwnie. No jak krzywo! Jeszcze raz! Bo tu z dwóch stron trzeba symetrycznie. O, on ma taką paszczę. Ja nie wiem, czy to nie jest za duża paszcza. Coś mi się wydaje, że ja muszę ją pomniejszyć. Bo teraz on ma jakoś tak tutaj buźkę. O, zamalujmy. No właściwie to tutaj takiego głowa będzie. I teraz on jest troszkę taki napakowany, a troszkę nie. No taki dziwny jest. Więc on ma tutaj takie chude rączki, ale tutaj ma taki mały B Bzeon. No dobra, jakoś tak wygląda. <laughs> Powiedzmy, że tak wygląda. Ale on ma jeszcze nogi. On ma takie nogi tutaj. I on ma ręce jeszcze tutaj. Właściwie to ja nie wiem, czy to są ręce. To są chyba wiosła. Bo te wiosła to mu tam do tyłu aż sięgają. O! Tak, to są wiosła. Zaraz się przekonamy, jak narysuję, jak uda mi się narysować, to będziemy wiedzieć, czy to wiosła. I to jest ogólnie szczęśliwy ziomek, więc trzeba mu taki uśmieszek tutaj dać. Troszkę ma te usta większe niż ja mu narysowałem. Ale chyba nie aż takie. Dobra, poprawimy, zrobimy tak. Jeszcze bym to poszerzył tu, bo tą buźkę trzeba mu tu i tak jeszcze poprawić. Prawie do samych rogów. Dobra, trzeba to przybliżyć, bo on ma jeszcze zęby. On ma dosyć dużo tych zębów, skubaniec. I teraz trzeba mu wszystkie narysować. O, ale on będzie trochę szczerbaty. Ten mój tak troszkę będzie miał zęby, a troszkę nie będzie miał. Tam mu ostatniego dam, niech się cieszy, że w ogóle coś ma. Język też mu dorzucę, niech ma. Niech brainroty wiedzą, że Cebulsonn jest miły i uczynny. No dobra, tylko jeszcze czegoś mu brakuje. Ja wiem czego! Okularów! On ma takie ogromne okulary. Naprawdę ogromne. Tutaj mu tak te końcówki tu idą. Trzeba zamalować w środku te okulary też. O, no nawet wygląda! Muszę wam powiedzieć, że prawie wygląda jak oryginał. Tutaj dołożymy odbicia, bo ja mu się światełko odbija. Dołożymy mu tutaj... Halo. Tu znaczki jeszcze ma. O! Dobra, udał mi się. Uwaga, zapisujemy i zobaczymy, czy teraz mi się udało rzeczywiście narysować. I jest!
Botito Auratito.
Botito Auratito! Dobra, no musicie przyznać, że no wygląda prawie podobnie do tego, co narysowałem, prawda? No wygląda! Dobra, to były wiosła, dobrze, to były sprze- A nie, dobra, prawie, prawie, prawie. Co prawda on ma tutaj ręce, ale mu się...
Botito Auratito.
To, okej, już wiem, jak on teraz wygląda. On jest taką łódką, tylko z przodu dziwnie strasznie wygląda. I przez to, że te ręce, tutaj się to ciągnie, te wiosła, to wygląda tak, jakby te ręce były tymi wiosłami. Ale jest dobrze, jest dobrze. Już mamy kolejnego secreta. On jako Rainbow by zarabiał pięć milionów. Nie wiem, czy będzie fajnie wyglądał jako Rainbow, więc możemy przejść do kolejnego. I ja nawet wiem, jakiego bym chętnie narysował, bo jeszcze go nie widziałem na żywo, bo on był w Taco Tuesday, a mnie nie było na Taco Tuesday. Bo o dwudziestej czwartej to się śpi, a nie gra w gry. Ale ten dziadyga to powiem wam szczerze, trudny będzie do narysowania. No to wygląda jakoś tak. Oczywiście trzeba to wszystko zamalować w środku, bo to jest dopiero jego baza. Do tego on ma nogi. No w sumie każdy prawie ma nogi, ale on ma bardziej. Jeszcze tu ma ręce. A ręce to ma takie o, o, jak Lego. On ma trochę jak Lego takie łapy. A tu na dole ma... Ja nie wiem, czy ja to nary... <laughs> Ja tego nie narysuję. Ja się staram, ale mi nie wychodzi. Bo zobaczcie, co to ma być. To muszą być wrotki. On jeździ na wrotkach. Dobra, to są wrotki. O, ja zrobię tak. Tutaj będą kółeczka i wszyscy wiedzą, że to są wrotki. Nawet specjalnie jeszcze tu przybliżę. I zobaczcie, co zrobimy. Zrobimy ze szczegółami z jednej i z drugiej strony, żeby nikt tam nie zarzucił, że jest źle. Jeszcze ochraniacze na kolanka. Na prawe kolanko też ochraniacz leci. No i teraz wygląda jak wrotki. Ale jeszcze ten Dziadyga ma tak trochę ręce takie, ja nie wiem dlaczego to tak jest, to jest chyba jakaś część jego stroju, takie rękawiczki czy coś, bo z drugiej strony to on też takie coś ma. On ma tak na każdej ręce, więc to ja bym powiedział, że to jest jego strój, bo on tam z tyłu, dokładnie za nim, o to trzeba jakoś tak narysować, to jest jego peleryna. On ma taką pelerynę z tyłu za sobą, jakoś dotąd prowadzi, też ją zaraz zamaluję, ona jakoś idzie tak i ona potem ma tutaj, tu trzeba cieniej, bo tu trzeba ten kontur zaznaczyć. Ja już wiem, że dziada źle zrobiłem, ale nie martwcie się, ja to naprawię. O, to jest tak jakoś. Bo teraz on ma tutaj tak obwiązane to. Tu ma jakąś kokardkę. No i takie coś. Dalej dziadyga źle wygląda. Trzeba go tak trochę zrobić. Trzeba powiększyć. No i teraz wygląda dużo lepiej. Jeszcze jedno oko, drugie oko. Wystraszona buźka. I oczywiście kły. Oczy trzeba poprawić. No i on ta tutaj ma trochę sałaty. Trochę tam jakichś pomidorów czy coś. Dorzucimy mu brwi. Dobra, ja uważam, że jest git. Zapisujemy. Sprawdźmy, czy mi się udało.
Quesadillo Vampiro.
O, dobra, jest! Quesadillo Vampiro. Dobra, od razu go jedzie na rolkach, kupujemy go od razu.
Quesadillo Vampiro.
Ile on zarabia? trzy i pół miliona na sekundę. No to nie tak dużo. Jeszcze od razu dla porównania dorzucimy wersję Rainbow. A co? O, niech będzie, zapisuję. Sprawdźmy, jak teraz będzie wyglądał.
Quesadillo Vampiro.
O, jest Quesadillo Vampiro trzydzieści pięć milionów na sekundę.
Quesadillo Vampiro.
To ja, ja już wiem, jak tak sprawdzamy, ja jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić. Ohoho, Krupuk Pagi Pagi mi się w ogóle nie podoba Rainbow. To on odpada, więc tego daję teraz tutaj obok. Tego tutaj. Rainbow dajemy jeszcze obok. I teraz trzeba go trochę zmniejszyć, żeby się zmieścił. I musimy sobie tu przybliżyć. I tu na szczęście już nie trzeba tak dobrze rysować. Ale patrzcie, tutaj zrobimy kotka. Dobra, to jest kotek, tak? Umówmy się, że to jest kotek. A jak ktoś twierdzi inaczej, to nigdy w życiu kota nie widział. Obok zrobimy tak. Do tego jeszcze kropelkę. Nawet płatek śniegu możemy zrobić. A, to to zrobimy tak, o. Kapelusik dorysuję. Wszystko będzie miał. Tylko to trzeba chyba trochę pomniejszyć, bo ja tu zaraz nie zmieszczę nic. Dodajmy jeszcze płetwę rekina. A to, co się teraz tutaj rysuje, to ja będę mógł zatrzymać sobie na później i już drugi raz nie będę musiał rysować. Nawet zrobimy tak. I tu będzie kometa. Tak, wielka kometa. Tu będzie bombardiro krokodilo. On tak lata. Pajączka damy. To, to, to jest pająk. Pająki są okropne, straszne i niebezpieczne. Ale niech będzie. Niech tu będzie pająk. To <laughs> trochę jak kleszcz wygląda. Cyk, krawat. Dobra, truskawka. I powiedzmy, że to jest cikliteria, bicicliteria. O! I sprawdźmy, czy mi się udało.
Quesadillo Vampiro.
O! Oczywiście, że się udało.
Ja cię kręcę, to jest wszystko. Kupujemy go. Teraz chcę zobaczyć, jak wygląda ten Quesadillo Vampiro.
Vampiro.
Więc zwykły wygląda w ten sposób. Tutaj jest Rainbow, a tu <laughs> jest ze wszystkimi traitami. Ja cię kręcę, jak to się świeci, to jest wszystko. trzysta siedemdziesiąt osiem milionów na sekundę to zarabia dziadostwo. Ulala! To ja wiem, jest jeszcze jeden brainrot, którego muszę zobaczyć. I też był ostatnio we wtorek. No i mam nadzieję, że mi się uda, bo to jest trochę coś podobnego, też takie wysokie. Tylko że tutaj, ja nie wiem, czy mam to zdradzać, co to jest, ale ja wiem, co to jest. To jest takie słone. To jest bardzo dobra przekąska, ale to słone coś ma oczywiście nogi. No dziwne by było, jakby to nóg nie miało, nie? I on oczywiście ma też kolegę, który idzie obok niego. I on ma tę rękę. I powiedzmy, że zaczniemy od tego, bo on ma takie opakowanie. Ale na tym opakowaniu się nie kończy, bo on tu ma na środku etykietkę. Taką całą, powiedzmy, czerwoną. No potem coś tam żółtego w środku jest. No i on oczywiście też ma oczy. Normalne gały ma. O, z kropeczkami. Tutaj ma etykietkę dalej. Czerwony napis. I tu trzeba mu napisać Q, U, E, S, O. A tu ma drugą etykietkę. Tylko że tutaj w tej etykietce już jest czerwone tło. I tu jest napisane, że to jest hot. Bo to jest ostre. No i tam delikatnie można mu tak poprawić tu, żeby sobie lepiej wyglądał. Tutaj tak samo. No ale jeszcze kolega tu po lewej jest. Ale on dobrze, że tutaj w sumie został sam, bo on to jest i tak w ogóle, to nie ten żółty. O, on ma taki wielki nos tutaj. Tu obok też, o tak o. I on ma takie długaśne brwi. Tylko brzydkie teraz zrobiłem. On, on jakoś tak ma. I on tu mu się poszerzają. Teraz jedno oko, drugie oko. I teraz uwaga najbardziej, bo teraz trzeba mu dać taką głupią minę. W sumie muszę ją poprawić, bo wyszła brzydko. O, i trochę tu rozszerzę. I teraz cały ma taki pasek na środku w tej buźce. A tutaj to w sumie ja nie wiem, co on ma, ale coś tam ma. No i no chyba wyszło. Dobra, wyszło mi, ja uznaję, że mi wyszło. Uwaga, sprawdźmy, zapisujemy i sprawdźmy, jak nam wyszło. Uwaga, uwaga, jest!
Chipso and queso.
Dobra, Chips and Queso. dwadzieścia pięć milionów na sekundę. No i mówiłem, że jest taki smutny, dziwny. No, dobra, chodź tu, Chips and Queso. Od razu może mu walniemy Rainbow i wszystkie traity, tak? Zanim zobaczymy i porównamy sobie wtedy. Musimy ich dać tu równo na środku i dodać teraz te Rainbow mu całe. Jeszcze mam traity pozapisywane, dajemy tu na samą górę i uwaga, zapisujemy i sprawdzamy, co wyleci teraz.
Chipso and queso.
O, dobra, leci Chips and Queso. O, ja cię kręcę. To zarabia ile? dwa przecinek dziewięć B na sekundę. Ej, to, to już wygląda jak La Cucaracha. On w ogóle nie wygląda jak Chips and Queso.
Chipso and queso.
Czy ja w ogóle dam radę porównać? Tak, dam radę porównać. Tu sobie zbieramy pieniążki. Tu jest zwykły Chips and Queso i zaraz obok niego będzie zmutowany ze wszystkim. One już w ogóle nie wyglądają tak samo. Czyli ten zarabia dwadzieścia pięć milionów na sekundę, a jak dostanie Rainbow i wszystkie trade, jakie tylko się da, to jest ponad sto razy więcej. No i ja już bym chciał narysować sobie kota Miaula i zobaczyć, jak to wszystko tu będzie wyglądało, bo będzie naprawdę super. Tylko jest jeszcze jeden fajny, duży brainrot, którego bardzo chętnie bym tu zobaczył na żywo. I on w sumie jest dosyć prosty do narysowania, bo potrzebny jest tylko taki prawie że prostokąt, bardziej przypominający kwadrat, no bo jeszcze można by tak naprawdę to lekko wydłużyć. Tu na dole to prawie nie widać, bo on ma tutaj taki czerwony pas, a przez ten czerwony dywan go nie widać. Ale dobra, tu ma takie podstawki, tu ma takie coś, bo to jest chyba daszek i na górze ma coś, co nie do końca wiem, co to jest. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Nie no, naprawdę trzeba to zmniejszyć, bo zaraz nie zmieszczę. Tu znowu coś podobnego, tylko że czerwonego. Te czerwone coś idzie aż tak. Teraz bardzo podobny kolor do bazy, bo tutaj jest takie coś. No i teraz tu na górze, właściwie to jeszcze wyżej, bo to się musi stykać. Idzie tak, idzie tak, idzie tak. On tu powinien mieć uśmieszek. No i niestety dziad też ma zęby. Po co im te zęby tu? Naprawdę, tym brainrotom nie są potrzebne zęby, no kto to będzie rysował potem? Dobra, tyle mu wystarczy. Jęzor też ma, bo on się cieszy. Tu obok ma takie coś. Powiedzmy, że to są uszy, ale to nie są uszy. Ja wiem, co to jest i nie wiem, czy wam powiedzieć. No powiem wam, bo wy też pewnie już wiecie, co to jest za brainrot. To są lusterka. Teraz on ma tak, jedno oko takie, drugie takie. I to jeszcze nie koniec, nie martwcie się, bo tak naprawdę te oczy są trochę niebieskie, ale tylko tutaj. Tak na zewnątrz, bo teraz można mu dać normalnie białe. Ładne żółte brwi. Nie wiem, dlaczego on ma tu czerwone podkrążone oczy. I można to teraz zapisać. I uwaga, zobaczmy, czy mi się udało.
Origini Boom.
Tak, jest dziadyga! Horegini boom! No i właśnie, zaraz się okaże, co to tutaj tak naprawdę było, tylko go kupimy. Że ja nie mam pojęcia, co to było tutaj na górze, dlaczego to tak dziwnie wyglądało. A kółeczka jeszcze ma. Tu byś... Tak, to jest bus, tu są lusterka po lewej i prawej. Aha, bo to są głośniki! Bo to była cała ciężarówka z głośnikami. Jak się od boku spojrzy, to widać, że grają te głośniczki. Ale to jest kozackie, zobaczcie na to! One normalnie grają. No, a od przodu to nie wiadomo było, co to jest. Jak dach to wyglądało. Dobra, ja muszę narysować tego kota. Więc teraz wszyscy miłośnicy kotów, mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale musicie mi wybaczyć, bo ja nie wiem, czy ja to dobrze i ładnie narysuję. Ogólnie to jest taki kot połączony z sową. Ja już wiem, że ja to za dużo narysowałem, to musimy zmniejszyć, bo się nie zmieści. Teraz tak, powiedzmy, no nie no, za gruby będzie, o, może tak? On tu będzie miał piórka te swoje, ciach, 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 ciach. Tu ma piórka, piórka. On idzie ogólnie, powiedzmy, że dotąd. No i tu z tyłu ma jeszcze taki wachlarz. Jaki wachlarz? To jest ogon, co ja gadam? Dobra, jest ogon, ale on tu ma nogi. Normalnie ma tu nogi dwie. Brzydkie mi wyjdą, przykro mi. Nie moja wina, to, to jest wina tego kota. Chociaż mu pazury zrobię lepsze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i dobrze, jest dobrze. Teraz ta gorsza część, bo niestety trzeba go tutaj jeszcze domalować. On ma tutaj piórka, tu ma z tej strony też.
Jakoś tak. Ja nie wiem, co to będzie. Ja naprawdę nie wiem, co to będzie. Na szczęście on tu w środku jest cały taki prawie biały, taki kremowo-biały. Więc to jest ta prostsza część. I uszy też ma takie. Więc to też jest ta prostsza część. Dobra, a teraz buzia. Ta trudniejsza część. Dobra, jakoś odtąd on ma taki nosek mały. I tutaj cyk, wąsiki. I teraz tu mu jakoś tak idzie, takie pióra, nie wiem, co to jest w ogóle. I cyk, jedno oko, drugie oko. Dobra, krzywo. No nie, no i tak mi wyjdzie krzywo, no. Dobra, trudno. Tu będzie miał tak, tu będzie miał tak. Nikt nie powiedział, że ten meowl ma być zdrowy, tak? To po prostu ma być meowl. Ale czy będzie zdrowy, to bez przesady. Tam trochę chory może być. O, zrobimy tak mu pióra tutaj i o, zobaczcie, będzie dobrze, on się będzie cieszył. To jak to wygląda, no? Zobaczcie na jego buzię. Wydaje mi się, że jest okej. Mam nadzieję, że mi się udało. Zapisujemy to. I uwaga, uwaga, uwaga! Jest meowl! Leci dziadyga, nawet cała mapa się zmieniła. Ole kozak. Dobra, ja chcę go jeszcze zobaczyć Rainbow. Ze wszystkimi traitami, ile on zarabia? Normalnie bazowy zarabia dwieście siedemdziesiąt pięć milionów na sekundę i bierzemy tego meowl do bazy. A teraz dorzucamy mu Rainbow. Tylko to, to musi być porządne Rainbow. I wszystkie traity. No i teraz to musi wyglądać świetnie. Uwaga, uwaga, leci! Wow! Ile czapek? Pierwsza czapka, druga, trzecia, czwarta, jeszcze tu napis dziesięć B. Bierzemy go do bazy. Ja jestem ciekaw, ile on zarabia. Tak według moich obliczeń ponad trzydzieści B na sekundę, jak nic. Ale fajny ślad zostawia. Tu jest zwykły, który zarabia dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt pięć milionów, a ten to zarabia... Dobra, nie widać tego. No nie widać tego. O, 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 o! Jest widać trzydzieści jeden, prawie trzydzieści dwa B na sekundę. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.